Małpa?
A.
Nie. Tak osioł robi. Jak małpa robi?
A. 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 Mapa robi. U. A. A.
A osioł?
I. A. I. A.
A krowa?
Mu.
A piesek?
Hał, hał.
A kotek?
Miau.
<laughs> A świnka? A krowa?
Fa.
Nie, krowa.
Mu.
A jak robi, słuchaj mama, a jak robi konik? Pięknie. A poczekaj, jeszcze powiedz mamie, jak robi kurka? Jak kurka robi?
Nie wiem.
A jak robi kaczuszka?
Nie wiem.
Kwa, kwa.
Fa, fa.
A jak żabka robi?
Nie wiem.
No jak nie wiesz, a jak śpiewamy piosenkę Była sobie żabka mała?
Nie.
Rere kum kum?
Nie.
No jak żabka robi? A jak ta żabka, a jak tam no ale słuchaj. Ale beksa. A jak robiła ta żabka, co tam na tym, i co z Alanem się bawiłeś z tą żabką? Jak ona robiła? Co? Jak ona robiła? Rere kum kum?
To.
Śpiewaliście tak z Alankiem do żabki? Jak wołaliście do żabki?
Ja też żabko.
Rere kum?
Nie. Bałam.
A jak się nazywa mała żabka? Jak się mała żabka nazywa?
Mam zdjęcie.
Mięcie.